Dzień dobry, zapraszam na film, w którym pokażę, ile kosztowało mnie ogrzewanie w tym sezonie zimowym. Dzień dobry, serdecznie witam na podsumowaniu sezonu grzewczego dwa tysiące osiemnasty na dwa tysiące dziewiętnasty rok. W moim domu stosuję dwie instalacje centralnego ogrzewania. Jest to gazowy piec oraz jest to dogrzewanie prądem w postaci trzech klimatyzatorów. Jeżeli chodzi o gaz, oprócz ogrzewania domu, drugą funkcją jest podgrzewanie ciepłej wody. Tutaj mamy zestawienie z dwa tysiące osiemnastego roku, jeżeli chodzi o zużycie gazu wyrażone w metrach sześciennych i widać, że w okresie czerwiec, lipiec, czyli cztery miesiące, mieliśmy tylko zużycie gazu na cele ciepłej wody. Przyjmując, że jeden metr sześcienny gazu kosztuje dwa złote, tutaj mam tabelkę pokazującą, ile pieniędzy kosztowało mnie kupno gazu. Sezon grzewczy liczę od pierwszego października, kończę na trzydziestego kwietnia. W podsumowaniu widzimy, że w tym okresie zużyłem dziewięćset dwadzieścia sześć metrów sześciennych gazu. Jest to wartość najmniejsza ze wszystkich od dwa tysiące szóstego roku. Kosztowało mnie to tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa złote. Do tego dodajemy koszty klimatyzacji. Posługuję się klimatyzacją, wspomagam się klimatyzacją już od trzech lat, od kiedy posiadam panele fotowoltaiczne i w dwa tysiące osiemnastym na dwa tysiące dziewiętnasty rok ilość zużytego prądu przez klimatyzację to jest tysiąc trzysta trzydzieści pięć kilowatogodzin. Klimatyzator jeden sześćset czterdzieści trzy kilowatogodziny, drugi trzysta sześćdziesiąt siedem i trzeci trzysta dwadzieścia siedem kilowatogodzin. W sumie daje mi to koszt siedemset trzydzieści sześć złotych. W sumie cały sezon dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty koszt ogrzewanie domu w tym sezonie kosztowało mnie dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Zanim zacząłem ogrzewać dom prądem, przy pomocy klimatyzacji, dogrzewać dom prądem, koszty były i trzy tysiące dwieście złotych, trzy tysiące. Jak widać, jest to spadek o około dwadzieścia procent. Na tym ekranie znajduje się zestawienie zużycia prądu przez klimatyzator od czerwca dwa tysiące osiemnastego roku do koń-, do maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, z tym, że w maju jest to tylko jeden dzień.
ponieważ data uzyskania tego zestawienia to jest pierwszego maja. W okresie czerwiec, lipiec, sierpień klimatyzator służył do chłodzenia. Od października do grzania widzimy, że w miesiącu listopadzie sto osiemnaście kilowatogodzin zostało zużyte. W lutym, w marcu sto, sto pięćdziesiąt siedem kilowatogodzin, w kwietniu tylko czterdzieści osiem. Drugi klimatyzator na pierwszym piętrze. Największe zużycie prądu było w sierpniu, sto piętnaście kilowatogodzin. Ponieważ jest to poddasze, po prostu wtedy trzeba było bardzo chłodzić, żeby była temperatura znośna, czyli chodził w trybie chłodzenia. W okresie zimy zużycie nie przekraczało siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin, nawet w styczniu było tylko trzydzieści jeden. I trzeci klimatyzator też na poddaszu, tutaj zużycie latem w okresie, w okresie konieczności chłodzenia siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin, a w okresie grzania najwięcej poszło w marcu siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin. Tak więc to sumaryczne zestawienie jest rzeczywiste, wzięte bezpośrednio z systemu mierzenia prądu, który jest zainstalowany w każdym gniazdku, w każdym monitorowanym gniazdku u mnie. Jak widać, warto dogrzewać dom przy pomocy klimatyzacji. Klimatyzacja jest potrzebna, żebyśmy się czuli komfortowo latem, ale jest bardzo wygodna zimą, ponieważ uzyskujemy bardzo tanie źródło ciepła. Dodatkowo ja mam panele fotowoltaiczne i dzięki temu jestem w stanie ten prąd uzyskać po części za darmo, prawda, z tych paneli. I tak go muszę zużyć i czym bardziej optymalny sposób, tym lepiej. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na podsumowanie ogrzewania za rok. Do widzenia.